Cześć się wam wszystkim z tej strony Osti Games, a dzisiaj pierwszy odcinek z Fargry 4. Yy, tak jest. I już na samym wstępie mówię, yy, że odcinki będą yy, po 20 minut... 23, raczej tak po 20. Yy, dobra, rozpocznę nową grę. Ja już sobie raz odpaliłem. Yy, oczywiście no niestety, ale ja muszę grać na Przykro. czy naprawdę, naprawdę, ale muszę, bo inaczej by się nie dało. Chwileczkę poprawię może... nie, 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 tak to nie. Dla... Dla bardzo. Nie, ja, jest za ciemno, za ciemno, za ciemno. O, może tak? Dobra, ja się wyciszę. Będziecie chyba widzieć. Powinniście widzieć, jak coś gra, jest, mówią, ja gra, jest napisy. Graje są po angielsku, a napisy są po polsku. Dobra. Ja się wyciszam, bo to będzie. Wiecie. Filmik. Gracias. words there's a silver lining. Wrong side. Okay, czyli przywitanie, rozpoczęcie, taka pustynka, krótka, no trochę on jest szalony, ten, nie powiem, ten Pagan, no niektórzy mogą nie wiedzieć, co było w tej, tej puszczy, co to było, tam były trochę jego matki, czyli... Eee. Eee. No jak ktoś będzie sobie chciał przeczytać, to sobie zatrzyma. Mi się tak nie chce przeczytać. No. No ja on to wziął do buzi. Trochę zmarłego. To nie jest normalne. Normalni ludzie tak nie robią. Dobra. Jeżeli tutaj mamy cel prosty, to jest sama mapa. Gry. Tak, to jest sama mapa. Gry. Dobra. Mamy zbadać tutaj posiadłość leplora. Mojata, ale z niego lamu, są mi Boże. Jest jeszcze gdzieś jakiś pojemnik. O tu chyba. Tak. Tu mamy kartkę. Então, ten odcinek będzie trwał jak coś 15 minut więc za chwilę będę kończył no sobie to teraz może ale to zaraz jak dobiegnę do samochodu Dobieg jak dobiegnę do samochodu wtedy kliknę pauzę, czy teraz mogę, teraz nie mogę no i wtedy zaczniemy drugą część, bo tutaj będę, będzie trochę długie, zanim dojdę do... będzie długo, zanim dojdę do punktu kontrolnego i po prostu wiecie co, no, długo będzie mi się po prostu odcinać, co na nie chcę. Dobra, dawaj Come on! Let's go, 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 go! Ты идиот, а что ты делаешь? Ja coś nie umiem strzelać. Za dobrze. Ja się nienawidzę tym nie strzelać. O widzicie. O. Mm. Nie, nie zlamiłem jak coś. Tylko to jest tak specjalnie zrobione. Ok, tutaj zakończymy pierwszy, pierwszą część, a więc za chwilę będzie druga.